Dobra, chodź tutaj. Będziemy biec. No, o, niespodziewane to było.
O! No. Ale dobra, do przejścia.
trzy, dwa, jeden. Okej.
To biegniemy, tak?
No. trzy, dwa, jeden. Właśnie. Możesz się cały czas.
Nie wydaje się, że się szybciej kręcę.
Dobra. Ale zarobiste są te boosty, o wiele bardziej tutaj nas nie zwieje. trzy, dwa, jeden. Prawo, tak, tak. trzy, dwa, jeden. A tutaj razem z tym będziemy musieli przeskoczyć.
Mm.
trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. trzy, trzy, dwa, jeden. Do góry. trzy, dwa, jeden.
O nie.
My tam na górę wskoczymy na tym. trzy, dwa, jeden. Kurde, jesteśmy zajebiści. trzy, dwa, jeden.
Dzisiaj elegancko, nie?
Mhm. Ty się łapiesz tej ściany.
Oj.
trzy, dwa, jeden. Do... O kur... A. O, złapała się, zajebiście. Weź mnie popuść, popuść mnie.
Nie możesz tyle czekać. O!
Szybko, oj, aj, aj. Dobra, teraz będę puszczać. Okej. Nie ma nawet, nie ma czasu nawet tego rozłożyć.
Ryzykownie.
Dobra. Pucka. Biegniemy razem i hop będzie, nie?
Mhm.
Na trzy, dwa, jeden. Dobra. trzy, dwa, jeden, hop. Hop.
Ej, kiedy my tu musimy wskoczyć?
W trakcie wiatru?
Nie.
Chyba tak.
O, no.
Widzisz? Tego. Jedna klei, druga skacze?
To ty, ty po prostu skocz, a ja będę cały czas doklejony i po prostu przytrzymaj się tam.
Nie, nie. To tak przed... Nie wiem, jak ja to zrobiłam wcześniej. Szczerze mówiąc.
No to ty się doklejaj. Aha, i teraz zwisasz.
Wiatr nie w tą stronę.
O, dawaj! Pyk, pyk. Biegniemy na trzy, dwa, jeden.
Stawiaj tu tą.
trzy, dwa, o, no tak.
Stawiaj, stawiaj, stawiaj.
<laughs> Dobrze mówisz. trzy, dwa. Jeszcze raz, na trzy, dwa, jeden biegniemy.
Stresuję się.
Będzie szybkie hop, hop. trzy, dwa, jeden, hop. Hop. trzy, dwa, jeden, hop. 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 A, tu trzeba szybko.
Aaaa! O.
trzy, dwa, jeden, hop. Hop. trzy, dwa, jeden.
Dobra, i tak będę zwisała, nie?
Nie, e, tu muszę zapis zrobić.
Dobra.
Dobra, teraz możesz zwisać. Kurde, tam będzie się ciężko zatrzymać. Może, żeby, liczba, że będziemy musieli hopa zrobić. Dobra. Jesteś w stanie mnie tam przyciągać.
No właśnie, tak średnio. Próbowałam.
Biegniemy. Hop. A, nie skacz, nie skacz.
Klej, klej, klej! Ja pierd-
Dawaj. trzy, dwa, jeden. Hop. Oho, uratowane to było.
<laughs>
Nice. trzy, dwa, jeden. Hop. A tu jesteśmy bezpieczni. Dajcie. Niesamowite historie tutaj walą.
No.
Kurde, no warto się wspinać, żeby z nimi sobie pogadać. Mi się nie chciało czytać. trzy, dwa, jeden.
Tutaj chyba nie działa ten wiatr.
No. trzy, dwa, jeden. A tu z samego skraju możemy.
trzy, dwa, jeden.
Nie, musimy się rozpędzić.
trzy, dwa, jeden. Ty się łapiesz.
Mhm.
trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden.
Muszę popuścić.
No, popuść, popuść.
Trzy, trzy, trzy.
Nie, nie trzymam się.
I co, na tą huśtawkę musimy? Ja pierdolę.
Teraz na górę? Nie, czy w lewo?
No chyba tak. Na górę, masz strzałkę do góry.
To chodź tu. trzy, dwa, jeden. Okej, teraz na ten pierdolnik.
Potem trzeba hop hop zrobić.
trzy, dwa, jeden.
Aha, ja się muszę rozbujać?
Nie.
Jesteś pewien?
No z wiatrem lecimy.
A no tak.
Tylko na koniec wiatru, wiesz. trzy, dwa, jeden.
Tutaj musimy, tutaj musimy.
trzy, dwa, jeden. Tutaj się musisz rozbujać. Dobra.
Mm. A.
trzy, dwa, jeden. O, jesteśmy bezpieczni. trzy, dwa, trzy, dwa, jeden.
Skoczymy?
Tak, okej. Dobra, trzy, dwa, jeden. Ciągnijmy. Ale mamy tutaj. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Dobra, i co tutaj? W prawą stronę?
No.
A, to na koniec wiatru. W prawą stronę i z lo lodem do lewej strony się mamy do ciągu. Nie rozumiem.
Jak to nie?
trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Hop. trzy, dwa, jeden.
Hop. Hop. O, mamy to!
<laughs>
<laughs> Bez trzy, dwa, jeden było. A, tu jesteśmy jeszcze bezpieczni.
No.
Musimy doskoczyć. Poczekaj.
O nie.
trzy, dwa, jeden. Możesz zaskoczyć i tak.
Boże, nie muszę... Ty... Ja... Aha, bo ja się muszę tak kurwa dziwnie...
A, i to ma być na wietrze. Hop.
Aha, nie muszę się przyciągać.
I w dół. Lecisz. I hop. Okay. I teraz do góry. trzy, dwa, jeden. To krok. <laughs> Tu z wiatrem chyba musimy lecieć.
Bo tak.
No.
Ale nie. I tak hop hop?
Tak. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Wow, wow! <laughs> trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Mamy to. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Dobra.
O! A bo tu nie ma wiatru. Ej, co jest? Czemu cię nie mogę wciągnąć? Idziesz? Dobra.
Dobra, jak to będziemy zrobić? To na biegu trzeba, wiesz? trzy, dwa, jeden, skaczemy, biegniemy i hop, nie?
Bez wiatru, no.
trzy, dwa, jeden. Hop.
To się nie utrzymamy.
O nie, chciałem tam na górę już.
Wiatr nie.
trzy, dwa, jeden. I hop. I hop.
<laughs> Ej, dobre synchro.
No, siedzi akurat. Wiesz, to trzeba trochę... Nie! Nie to.
Podejść kawałek. <laughs> Najbardziej śmieszy twoje, śmie twoje śmiechanie się. trzy, dwa, jeden, będzie trzy, dwa, jeden hop, nie? Będziemy trzy, dwa, jeden, biegniemy i hop. trzy, dwa, jeden i hop.
A tu co musimy zrobić?
Do góry. trzy, ale nie, trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Dobra. No i tutaj wiadomo, będzie musiało nas pewnie... Dobra.
Po coś jest ten, ten, dzyndzel.
Ciekawe, no.
Musimy podejść trochę?
No kawałek pewnie.
Czy od razu nie hop, tylko podchodzimy i wtedy hop.
trzy, dwa, jeden. jeden, dwa, jeden, a jeden, a jeden, jeden. trzy, cztery. Mamy to. Uf, no zapisane. Dobra.
O. I co teraz musimy zrobić?
Tam do lewej strony przeskoczyć.
I co, ja też muszę się tak rozpędzać?
No chyba.
Bo to jest głupie, bo...
Chyba na wietrze.
Widzisz?
<laughs> A tutaj musimy na trzy, cztery biec i na górę, no.
Też biec, no.
I hop będzie. trzy, cztery, hop.
Ładnie.
trzy, cztery, hop.
Ostatnie tchnienie.
No na pewno.
O, tutaj nie wieje.
trzy, cztery, hop.
No, <laughs> ja już się czułam.
Kurde, wagoniki widzę.
Nie.
trzy, cztery.
Tu nie wieje.
Wagonik. trzy, cztery. Kurde, wagonik.
Musimy chyba najpierw tam wyżej, wiesz?
trzy, cztery.